Witajcie na kanale maigra. Maciej z tej strony. Pierwsze pytanie. Czy powinienem się obciąć na zero? Bo już tutaj mi zarastają włosy z tyłu, łysinę mam okropną i myślę sobie, czy się po prostu na zero nie zgolić. Myślę, że to byłoby ekstra, ale żona mi nie pozwala, więc potrzebuję głosów, potrzebuję argumentacji, żeby się na zero ściąć. Broda zostaje tylko tu, tu, tu. A druga sprawa, Paradox Rift. Skipuję ten set. Może skipuję to za duże słowo, ale dobrze wiecie, jak wygląda teraz rynek Scarlet Violet, tak? Bardzo łatwo o dropy, bardzo dużo rzeczy wpada. Ludzie powoli mają problem z tym, że fajnie mieć alt arty, ale tego jest tak dużo, że w sumie nie jest nic wyjątkowe, tak? Powoli nam się robi taka sytuacja, jaka jest w Magicu, czyli praktycznie bardzo łatwo można trafić wyjątkowe rzeczy, więc tak naprawdę żadna rzecz nie jest wyjątkowa. Nie mamy żadnego super, hiper, ultra trafienia. Nawet Charizard z Obsidian Flames, który miał podnosić ten set na duchu, no to no jest, bo jest, ale tych Charizardów wpada pierdyliard i po prostu ludzie tam już machają ręką, cieszą się, że jest. Wyjątkiem jest oczywiście set 151, bo okazało się, że o pull rate jest o wiele trudniej. Znaczy, inaczej. Statystyka, czytaliśmy, 20% około na trafienie czegokolwiek. Illustration Rare padały niby podobnie, Secret Illustration Rare również podobnie, ale jak wszyscy tak otwieramy w koło, oprócz tego jednego mojego filmiku chyba sprzed tygodnia, jakoś tam pogadanka niedawno, to nie ma materiałów, gdzie wpada coś genialnego z małej ilości paczek. No nie ma. Nawet jak się otworzy trochę więcej, to jest tak, tak jak mieliśmy w przypadku UPC, nie? UPC był całkiem fajny, to trzeba przyznać. Ale żeby powiedzieć, że był jakiś super, hiper, mega coś, no nie wiem, no nie wiem. SIR-y trafiliśmy w miarę normalnie, ale na przykład tych trójgwiazdkowych złotych kart na kanale nie było ani jednej. Na tyle różnych produktów, jakie otwieraliśmy, ja też nie otworzyłem żadnej złotej karty. Full arty jakoś wpadały, EX jakoś wpadały, Illustration Rare naprawdę rzadko, to już te Secret Illustration Rare trochę lepiej, ale tak widać, że coś tam chyba kombinowali, ale nie ma na to dowodów, tak? Mamy tylko nasze ludzkie odczucie. Natomiast teraz wchodzimy znowu w standardowy set, Paradox Rift i pytanie, co dalej? No i ja ogólnie na Paradoxa się nie przygotowałem. Wspominałem parę razy, że ostatnie miechy miałem dość ciężkie i ja po prostu stwierdziłem, że muszę zignorować ten set, bo nie wyrobię ze wszystkim. Zignorowałem go, ale teraz jak na niego patrzę, to uważam, że podjąłem dobrą i złą decyzję. I teraz uwaga, tak, Maciej znowu komplikuje proste rzeczy. Dlaczego podjąłem dobrą decyzję?
Bo ten set nie ma żadnego swojego charakteru. Ja wiem, możecie mówić, a Pokemony z przyszłości, z przeszłości, mechaniczne i ancienty i coś tam, coś tam, okej. Ale nie wiem, czy pamiętacie Crimson Invasion. Pamiętacie? Crimsona? Sun i Moon trzeci set to był chyba, czy czwarty? Gdzie set miał swoją identyfikację, to chyba za słowo, ale miał swój charakter, bo on był o ultrabestiach, tak? Czyli o takich dodatkowych Pokemonach, które były w Sun i Moon. Tutaj mamy, uwaga, dodatkowe bestie, które są z przeszłości i przyszłości. Uważam, że te sety są bardzo do siebie podobne. A głównym Pokemonem, który ma niby ten set nieść, jest Garchomp. Ja szczerze mówiąc, jak zobaczyłem tego SIR Garchompa, to to był najgorszy SIR ze wszystkich. Widziałem już listę tych kart i zaraz do niej sobie pójdziemy, ale Garchomp, nie wiem, może ja nie jestem wystarczająco dobrym fanem Garchompów, ale ta karta mi się nie podoba. W sensie on jest tak generyczny, jak tylko się da. To już Charizardy lepiej są, lepiej wyglądają. Tak więc mam problem z tym setem. A teraz dlaczego uważam, że to jest zła decyzja, że w Paradoksa nie wchodzę? Ano taka, że wydaje mi się, będziemy mieli tutaj przypadek z Paldea Evolved. I teraz dlaczego? Kart do trafienia jest dużo. One wpadają częściej, ale teraz dołożyli dość, dość naprawdę dużo. Nie pamiętam dokładnych liczb, więc przepraszam, jeżeli pomylę, ale małych Illustration Rare jest chyba między 32 a 36, a dużych Secret Illustration Rare wydaje mi się, że jest chyba przynajmniej 7 Pokemonów, wydaje mi się, że jest. Jak nie 12, właśnie niestety nie pamiętam, a nie mam tej listy przy sobie i nawet zapomniałem, jaki to był adres. Bo gdzieś tam na necie można już sobie pooglądać obrazki złożonego setu, miks japońskich, angielskich kart, no bo Pokebicze, Pokekolektory nie pokażą jeszcze nam niczego przed premierą. A tam gdzieś tam już widziałem cały ten set i było tego wszystkiego dużo, ale nic mnie nie zachwyciło. Zwłaszcza trenerki mnie trochę załamały, bo alt art trenerki moim zdaniem są, znaczy fatalne to za duże słowo, ale w tym secie jest Rika. Jeśli nie wiecie, kim jest Rika, Rika jest postacią żeńską, która wywołała chyba największe poruszenie wśród fanów Pokémon, jak wychodziła ta gra, bo Rika była taką dziewczyną, która nie ma kobiecych kształtów, jak to się mówi, ale w swoim zachowaniu była bardzo kobieca i przyjemna do grania. Na dodatek to jest Elite Four, długie włosy, wszystkim się podobała, bo jeszcze ma jakąś tam swoją stylówę, więc ogólnie wszystko super fajnie. I jest karta tej postaci, tej Riki, i alt art jest okropny.
To jest najbrzydszy alt art, jaki mogli zrobić. Brzydszego nie widziałem. Naprawdę. Ja wiem, że to jest tam jakiś styl. Pogooglajcie sobie. Secret Illustration Rare Rika. Ona ma tam but wielkości tutaj. Całej klatki piersiowej i brzucha. Bo to taki styl. I to wygląda okropnie na tej postaci. Na dodatek pozostałe Secret Illustration Rare są też takie przesadzone może. Jest tam Tulip, która jest ciężko patrzeć w ogóle na tą kartę. Jest ulubiony Gym Leader, którego <laughs> imienia zapomniałem, więc musicie mi wybaczyć. I czy on ma Secret Illustration Rare'a, nie pamiętam, ale ma full arta i ten full art będzie się cieszył dużą popularnością. To tak samo full art Riki, myślę, że to samo. Ale jest dużo kart, które nie są wcale jakieś takie... Nie wiem. Może ja się za mało w Scarlet Violet wciągnąłem. Ale wydaje mi się, że na to, co te postaci i Pokemony mogą zaprezentować, to ten set na taką liczbę kart nic jakiegoś specjalnego nie pokazuje. Są jakieś odosobnione przypadki, tak? Steelix mi się bardzo podobał. Coś jeszcze? Nie, Steelix. Bo te Iron Moth i te tam takie Pokemony przeszłość, to one były... Mam wrażenie, że widzę co chwilę tego typu karty i one jakoś nie zapraszają mnie do tego, żebym chciał je zbierać. No naprawdę. Set 151 i ostatni filmik z Binderem trochę mi pokazał, że jednak można w jakiś sposób, w jakiś bardzo fajny sposób zacząć zbierać te karty Scarlet Violet, ale już nie mam ochoty zbierać ich wszystkich, tak jak to miałem w Sword i Shieldzie. Myślę, że Sword i Shield pokazało, że można fajne arty, rzadkie arty zbierać i chcieć je mieć, gdzie tutaj mamy fajne arty, ale jest ich tak dużo, że one powoli przytłaczają i nie chce się. Po prostu się nie chce. Jest kilka Pokemonów, gdzie chcielibyśmy sobie kupić, trafić i tak dalej, ale żeby zebrać wszystko? Znowu, nie? Taka sytuacja, że jest ogromny przesyt, że jest ogromny przesyt tych rzeczy. No ale dlaczego twierdzę, że to jest jak Paldea Evolved? Bo Paldea Evolved też była w takiej sytuacji, że tych kart było dużo do trafienia. Aczkolwiek Paldea Evolved ma jeden dość mocny plus. Jest skupiona na starterach. Zawsze sety, które są skupione na głównych Pokemonach, z reguły dobrze wychodzą. Nie wiem, czy pamiętacie Rebel Clasha. Rebel Clash mówiło się, że to jest taki set dla graczy w ogóle, tam nic ciekawego nie ma, tam były te startery, ale nikt się nie przejmował, nawet waifu były nędzne, bo była tylko Oleana i Sonia i tak Giovanni był najdroższą kartą, nie? A teraz Rebel Clash to jest jeden z lepszych setów, takich finansowo.
I Paldea Evolved moim zdaniem będzie bardzo podobnie się zachowywało <clears throat> jak Rebel Clash, tak? A Paradox Rift myślę, że będzie próbowało być takim setem jak Paldea Evolved, no bo mamy dużo części wspólnych. Mamy jakieś tam Pokemony, które mogą być nazywane reprezentatywne, chociaż w przypadku Paldea i Rebel Clasha nie ma tych głównych, czyli starterów i tak dalej. Natomiast jest bardzo dużo kart do trafienia i to nie jest taki set, malutki set jak Obsidian Flames, gdzie mieliśmy tych fajnych kart, nie wiem, ile tam było tych Illustration Rare małych? 12? Mało. To jest prawie 1/3 tego, co jest w Paradoksie. Tak samo te Secret Illustration Rare. W Obsidianie były 4, a tutaj, no tu jest więcej, ale naprawdę zapomniałem ile. No i tylko przez to, że te karty mogą być rozpropagowane równo, trudne do trafienia, żebyśmy mieli wszystko, ale z szansą, że trafimy sporo tych ładniejszych kart, no sprawia, że ten Paradox Rift będzie takim setem pośrodku. Bo jest, no mówię, po raz kolejny, dużo różnych fajnych kart do trafienia, gdzie jednocześnie ilość tych różnych kart do trafienia już powoli jest przytłaczająca. No i kolejny problem z tym dodatkiem, a raczej to nie jest problem z tym dodatkiem, tylko to, co jest po nim, bo będziemy mieć kolejnego Fatesa, tak? Mieliśmy Hidden Fates, Shining Fates i teraz będzie jakiś Fates dla Paldei. Paldea Fates będzie. I tam znowu będziemy mieć małe Shiny, będziemy mieć full arty Shiny, już ludzie widzieli Charizarda, są jeszcze startery. Zobaczymy. Zobaczymy, jak ten set się sprawdzi. Hidden Fates było super, wszyscy dobrze go wspominają. Shining Fates było takie ale prezentowało Shiny Pokémon z nowej generacji. I uważam, że ten nowy Fates będzie tak jak Shining Fates. Nie Hidden Fates, tylko Shining Fates. Znowu będziemy mieć dużo małych Pokémonów i będziemy mieć jakiś full art złote EX, full art Shiny EX. I teraz Paradox Rift, który jest takim setem zwykłym, pomiędzy 151 a Shining Fates, sprawia, że on jest nieatrakcyjny, co jednocześnie może dobrze wpłynąć na jego cenę w przyszłości, jak ktoś chce się pobawić w trzymanie i tak dalej. Myślę, że to wszystko. Ja tutaj postaram się nic nie wycinać, bo nawet nie mam czasu na wycinanie. Nagrywam to w piątek, wy to będziecie oglądać wieczorem, przynajmniej część z was, większość wiem, że ogląda w weekend. Tak więc udanego weekendu i chyba tyle. Napiszcie, czy otwieracie Paradoksa, czy nie. Ejo.